Niszczyła pewnie to młodzież, która nie była tym zainteresowana. Na pewno cała, cała inicjatywa, która została tutaj, była moim zdaniem dobrym, do, dobrą akcją. <clears throat> To są ciekawe rzeczy, chociaż ja na to nie zwracam uwagi, no bo rzadko bywam w parku, tylko tyle co przelotem, na przykład tak jak teraz. <clears throat> Co ci mogę więcej jeszcze powiedzieć? No, są kamery, yy, dlatego nie rozumiem, dlaczego, dlaczego właśnie takie sytuacje miały tutaj miejsce. Ciężko, ciężko coś, coś jeszcze więcej powiedzieć na ten temat, bo tamten, tamten sześcian, prawda, metalowa, metalowa, metalowy posąg, czy jak to nazwać, no na pewno coś fajnego, no to nazwali jako czajnik, czy tam coś, tam coś, a w środku jeden kontakt i, i menele pewnie spali w nocy. Dalej, wejście do raju, całkiem spoko, na pewno jakieś tam chińskie rośliny, coś jeszcze tam było. A no nie wiem, no dla niektórych jest to dobrą, e, dobrym rozwiązaniem i czy czymś ciekawym, no a dla niektórych, e, jak widać, nie, no.